I o czym chciałem dzisiaj porozmawiać, bo to będzie jakby meritum. Kształcenie praktyczne, drodzy Państwo. Z tego co wiem na dzisiaj, to tutaj w powiecie jesteśmy jedyną szkołą zawodową, która zapewnia dzieciom kształcenie praktyczne w pracowni, w profesjonalnej pracowni gastronomicznej. Uczniowie nie są wysyłani na praktyki do zakładów, tylko całą praktyczną naukę zawodu odbywają na miejscu w szkole. Czyli jest to pełna, stuprocentowa realizacja programu w zakresie praktycznej nauki zawodu. Nie są to jakieś, jakieś tam y, czynności zastępcze. Y, proszę tutaj absolutnie nie brać tego do siebie, bo mówiłem, będziemy rozmawiać, mam, mam nadzieję, w formule takiej dość luźnej, ale, ale różnie to z tym czasami bywa. Y, uczniowie y, nie wykonują czynności pomocniczych przez trzy lata, tylko realizują normalnie program zajęć. Y, po prostu po skończeniu szkoły potrafią być kucharzem, no, potrafią gotować, potrafią serwować posiłki. Yy, obsługują sprzęt gastronomiczny i to nie tylko będący na wyposażeniu pracowni gastronomicznej, ale również mamy yy, już przystosowaną do obecnych wymogów hacapowskich yy, kuchnię z pełny, pełny blok żywieniowy. Oni tutaj również raz w tygodniu wchodzą na, na zajęcia, także mają również kontakt, uczą się obsługi profesjonalnych, bardziej przemysłowych urządzeń gastronomicznych. I tak liczbowo, żeby to unaocznić, w ciągu trzech lat nauki, bo, bo cykl kształcenia w szkole zawodowej jest trzyletni, jeśli chodzi o same zajęcia praktyczne, czyli na, na pracowni praktycznej, na pracowni praktycznej nauki zawodu w ciągu trzech lat uczniowie odbywają około tysiąc sto godzin zajęć praktycznych. Jest to cała masa, to jest ogromna ilość. I oprócz tego blisko osiemset godzin zajęć z przedmiotów zawodowych teoretycznych. Czyli to jest technologia gastronomiczna z towaroznawstwem, wyposażenie zasady B H P w gastronomii, podstawy działalności gastronomicznej, yy, gospodarczej w gastronomii, a nawet język angielski ukierunkowany na, na, na treści, na treści zawodowe. No i taka organizacja kształcenia, y, oczywiście zajęcia prowadzone są przez wykwalifikowaną, wykwalifikowaną kadrę z kwalifikacjami do, do prowadzenia zajęć gastronomicznych i przede wszystkim z dużym doświadczeniem. Y, no to są takie sukcesy. Te, te, te pierwszoplanowe to jest bardzo wysoka zdawalność egzaminów. Te, te, te ci uczniowie, którzy przystępują do egzaminów, to je zdają. Po prostu.
Podchwyciliśmy tę inicjatywę. Oczywiście celem głównym początkowo miała być motywacja, potem tam włączaliśmy inne cele. Podchwyciliśmy dlatego, że te osoby, o których tutaj mówił pan dyrektor, to są na dzień dzisiejszy jeszcze uczniowie, ale oni za moment już będą absolwentami, idą w świat i naszą rolą jest po prostu pomóc w aktywizacji zawodowej. Dlatego myśmy to podchwycili. To jest jedna, jeden cel. Drugi, obserwujemy, że w tej branży gastronomicznej, w tym wszystkim związanym z hotelarstwem i tak dalej, mamy coraz większe braki. Co prawda pojawiają się takie oferty, na które nikt nie chce iść I tu po prostu to jest, może zniechęca młodych ludzi, a czasami ludzi z doświadczeniem. Natomiast tam, gdzie są to nawet poważne oferty, mamy coraz większy problem, żeby znaleźć w sezonie letnim pracowników. Stąd też to tak jakby drugi cel, jeżeli my te, te osoby wprowadzimy na rynek pracy, dadzą się poznać jako dobrzy pracownicy, to z całą pewnością można będzie wykorzystywać i być może nawet nie sezonowo, ale całorocznie, ale wykorzystywać nie w znaczeniu wykorzystania pracownika, tylko ich do pracy.
Pozytywnym znaczeniu, tak.
Kierując się wieloletnim doświadczeniem w Urzędzie Pracy, wiem, że w absolwentach szkoły zawodowej specjalnej jest ogromny potencjał. Niejednokrotnie spotykaliśmy się z tymi osobami i z pracodawcami, jeżeli chodzi o kwestie zatrudnieniowe. Miałam tę przyjemność, żeby uczestniczyć tutaj w szkole na wielu prezentacjach i faktycznie widziałam te widowiskowe potrawy, które młodzież przygotowywała. I chyba nie skłamałabym, gdybym, jeżeli powiem, że jest to poziom Magdy Gessler. To nie są dania z baru mlecznego, to jest naprawdę, to oko cieszy, to jest wizualnie ładne i, i bardzo smakuje. Ja jako w tej chwili dyrektor szpitala jestem bardzo zainteresowana aktywizacją osób, absolwentów tej szkoły, z uwagi na to, że faktycznie trzeba ich otoczyć szczególną opieką, żeby to zatrudnienie mogli pozyskać i jeżeli nie w Węgorzewie, to chociażby gdzieś bezpiecznie rozpocząć swoją karierę życiową, zawodową. Natomiast chciałabym tutaj z góry powiedzieć, że interesuje mnie także dalsza współpraca z tą młodzieżą, nie tylko w ramach stażu zawodowego.
Wiadomości mają, umiejętności posiadają. Należy to doskonalić. Myślę, że jak pójdą do pracy, to po prostu tylko rozwiną, że oni po prostu to wszystko w sobie mają, tak? Tylko rozwiną, nie? A Państwo zatrudniając ich, pomożecie im. <laughs> Bo to naprawdę dobry potencjał na przyszłość, tak? Że właśnie mają tą wysoką poprzeczkę i zdają egzamin tak jak uczniowie ze szkoły masowej, a idą programem szkoły specjalnej. I raptem ktoś od nich wymaga tego, co od innych uczniów, tak? Do tej pory zdawalność egzaminów praktycznych to była stuprocentowa, chyba że ktoś po prostu nie pojechał, bo jakaś była sytuacja domowa, tak? Uczą się wszystkiego, bo to jest tak od poznania produktów, poprzez wszystkie działy tematyczne, poczynając od warzyw, kończąc na owocach morza. No z tym może trochę mamy mniej do czynienia, bo wiadomo, to są drogie produkty i, i nie stać na takie produkty, tak? Ani szkoły, ani uczniów, żeby żeby po prostu na tym ćwiczyć, tak to może bardziej teoretycznie. A poza tym wszystko, potrawy regionalne, jesteśmy obyci, byliśmy na konkursie.
A potrawy regionalne?
<laughs> Także po prostu jeździmy właśnie na konkursy kulinarne do Bartoszyc, do Olecka tradycyjnie, tam są smaki dwa tysiące trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. Myśmy zawsze zajmujemy czołowe miejsca.
Drodzy Państwo, przede wszystkim to, co Urząd Pracy, który jest liderem porozumienia, może zrobić tutaj w kwestii wsparcia absolwentów Zasadniczej Szkoły Zawodowej przy wejściu na rynek pracy, to jest przede wszystkim zabezpieczenie środków finansowych na te formy aktywizacji, z których Państwo będziecie chcieli skorzystać, czyli mam na myśli staże zawodowe, prace interwencyjne lub jeszcze jakieś inne for-, formy pomocy, do których będą, będzie mogła trafić kończąca szkołę młodzież. Porozumienie, tak jak już wcześniej tutaj i pan dyrektor Raczkowski, i zastępca dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy pan Andrzej Kaczmarczyk mówił, ma przede wszystkim na celu wsparcie młodzieży w wejściu na rynek pracy, umożliwienie im pogłębienia tych umiejętności, które już posiadają i przetarcia sobie takiego jakby właśnie szlaku do dalszej kariery zawodowej. W ramach porozumienia ustaliliśmy, że w ciągu każdego roku kalendarzowego będzie aktywizowanych do trzech absolwentów wskazanych przez pana dyrektora. Em, Ma to być forma takiej nagrody też za osiągnięcia w nauce, tak, za, e, za te dokonania dotychczasowe w ramach e, nauki. Myślimy, że w tym roku e, kalendarzowym, e, jest to pierwszy rok realizacji tego projektu, em, oprzemy się głównie na organizacji staży zawodowych. Na te staże zawodowe już pieniążki e, zabezpieczyliśmy i co istotne, w przypadku absolwentów tej szkoły jest możliwość organizacji staży nawet do dwunastu miesięcy. Przepisy dają nam możliwość skierowania osób młodych, osób do trzydziestego roku życia na staże nawet na okres do dwunastu miesięcy i na taki właśnie długi czas środki finansowe zabezpieczyliśmy. Myślimy, że do organizacji tych staży może dojść od sierpnia lub od września, tak? Rok szkolny kończy się w czerwcu, wiadomo, jeszcze jakieś takie procedury związane i z rejestracją w Urzędzie Pracy, z, z ustaleniem profilu pomocy dla osoby zarejestrowanej, bo każda osoba bezrobotna musi mieć ustalony taki profil pomocy, który też warunkuje możliwość skierowania do różnych form wsparcia przez nas oferowanych. Ym, Myślę, że trzeba też troszkę dać młodzieży czasu na ochłonięcie, tak, po, po nauce. Także sierpień, wrzesień to taki przewidywany okres, że te staże będą mogły ruszyć. Planujemy ogłosić dla Państwa, dla pracodawców nabór. Tak, na stronie internetowej w siedzibie urzędu będą rozpowszechnione informacje, że w danym okresie czasu można składać wnioski o organizację staży zawodowych właśnie dla tej młodzieży, u której dzisiaj gościmy.